Dzień dobry, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Slime Rancher. I jak widzicie, znajdujemy się przy Radgordo. Dokładnie tak, znajduje się on tutaj, w tym miejscu i właśnie specjalnie sobie troszeczkę poeksplorowałem samemu, ponieważ chciałem właśnie znaleźć e, jeszcze jednego Gordo, ponieważ tutaj e, możemy zdobyć e, dwa klucze w tej strefie i zdobyliśmy jeden. I wydaje mi się, że albo ten Gordo nam właśnie go wyrzuci, ewentualnie dostaniemy jakiś teleport w jeszcze jakieś inne miejsce i mm, wtedy będziemy mogli sobie z tym podziałać. A tutaj jest teleport. Faktycznie tam również znajdują się drzwi, prawdopodobnie, żeby właśnie odblokować tą e, przestrzeń i z tego co pamiętam właśnie tutaj jest, można by powiedzieć, taki troszeczkę jakby endgame, w sensie tutaj była gdzieś taka jakaś świątynka, coś tego, tam właśnie są te quantum slimy, a tutaj będziemy mogli sobie odblokować właśnie tą przestrzeń, gdzie mamy honey slimy i będziemy mogli stawiać sobie różne maszyny, więc ogólnie będzie się e, działo. A teraz e, mając przygotowane naprawdę sporą ilość rzeczy, e, byśmy sobie tutaj naszego Radgordo nakarmili, prawda, bo on tutaj jest dość niebezpieczny i za bardzo się do niego zbliżać nie mogę, więc jakby tutaj trzeba uważać. E, czekaj, ty oka, oka też lubisz? Ta, lubisz, normalnie, to jest twoje favorite food normalnie. Jedz, mordo, rośnij. Ro- rośnie ta przestrzeń tutaj radioaktywna też przy okazji, także trzeba się pospieszyć, bo to trochę niebezpieczne jest. Czy możesz wreszcie... Mordo, serio, naprawdę? Please? Okej. Uff. To nie było dobre. I mamy kolejny klucz, proszę bardzo. Okej, mamy sto procent radioaktywności, to nie jest zbyt dobre. A tutaj potrzebujemy innego krakera, więc na razie nie będziemy się tym zajmować. Daj mi jeszcze tą skrzyneczkę, rozumiesz, tutaj normalnie. Mam sto procent napromieniowania. To, to chyba nie jest zbyt dobre, prawda? Jakby to, to tak być chyba nie powinno, co nie? Okej, ale mamy dzięki temu trzy klucze. I teraz tymi trzema kluczami będziemy mogli sobie tutaj dalej podziałać. Więc normalnie lecimy sobie... Aha, tutaj oczywiście, no proszę bardzo, no chwilę mnie nie było i już, i już się bawią, już się bawią, no. Mhm, ta, mhm, dobra, bawcie się. Okej, my lecimy sobie w to miejsce, ponieważ tutaj mamy właśnie możliwość odblokowania sobie e, kluczem kolejnej strefy. Tylko teraz czekajcie, gdzie to dokładnie było. Ja tutaj przed chwilą gdzieś przechodziłem, ale... Ale teraz szczerze powiedziawszy nie pamiętam. Nie, tutaj się cofamy do tego miejsca. Nie, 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 absolutnie, absolutnie, absolutnie. Jest to mały taki labirynt. Nie będę ukrywał, że doskonale wiem, gdzie idę, bo kuźwa nie wiem, gdzie idę. Ale dobra, chyba pójdziemy tędy, to będzie dobrze. I teraz idziemy tutaj dalej, właśnie tak o, takim przejściem, tak jest, tak jest, tak jest. I teraz właśnie tutaj mamy e, nasz portal, który nas kieruje bezpośrednio do domu. Niestety jest w jedną stronę tylko, ale przydaje się faktycznie, żeby z takiej odległej przestrzeni, z takiej odległej e, tutaj e, części świata dostać się właśnie szybciej do domku. Ale tutaj właśnie w tym miejscu, czekaj ta, czekaj ta, czekaj ta, to jest... Ja tutaj przed chwilą byłem, ale totalnie teraz nie pamiętam. To było gdzieś tutaj? Tu jest chyba to przejście?
Tak jest, proszę bardzo. Use a slime key. Trochę nie, nie w odpowiedniej kolejności, ponieważ odblokuje nam się ta część mapy, a jakby tutaj typowo teraz iść nie musimy, ponieważ tutaj mamy właśnie, no właśnie, no właśnie, właśnie, pamiętam, tutaj się te plorciki wrzucało, coś tego, odblokowywało się te przejścia. To nie na dzisiaj, to nie na dzisiaj, ale odblokowaliśmy sobie chociażby to przejście, więc fajnie. E, przyda się na pewno na później. I teraz wydaje mi się, że po prostu, ała, użyjemy sobie najprościej w świecie portalu, żeby dostać się do domu i polecimy sobie odblokować kolejne dwa przejścia, ale bym zrąbał. Czekaj, czekaj, to będzie tędy? Będzie chyba tędy. Troszeczkę się tutaj mieszam, bo... O, dokładnie, no i pyk, i jesteśmy w domku. Elegancko, widzicie, taka sytuacja, tak jest. W takim razie możemy sobie tak, odblokować przejście, które mamy tutaj oraz właśnie to, które mamy przy moście. Więc wydaje mi się, że czekajcie, czekajcie, mieliśmy portal, który nas prowadził bodajże tutaj. Nie w tym miejscu, tylko, tylko, tylko tutaj? To było to miejsce? O ile się nie mylę? Tak jest, jesteśmy wtedy przy tych mostach, ok. A tu w tym miejscu możemy sobie odblokować przejście, które było gdzieś w tym miejscu, tylko jak tu się dostać z tej strony, da się? Może tędy coś? O, tu możemy sobie otworzyć e, kapsułę. Sponge tree, okej. Teraz momencik, momencik, gdzie to będzie? Czy to będzie gdzieś tutaj ewentualnie? O, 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 właśnie, proszę bardzo. I mamy tutaj możliwość otworzenia sobie przejścia elegancko. Jeszcze kolejna kapsuła. Co mamy tutaj ciekawego? Eee, bombeczki. O nie, nie bombeczki, przepraszam, to jest ten spiral e, stem, czy, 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 czy steam, nie wiem jak to się mniej więcej czyta. Ale okej, to też nam się jak najbardziej przyda do naszej rafinerii. To w zasadzie zamiast tu skoczymy sobie, znaczy y, y, mamy tam portal, więc skoczymy sobie najpierw jeszcze bezpośrednio do... Co tam się kurczę dzieje na dole? Skoczymy sobie jeszcze do bazy, wrzucimy sobie te rzeczy, które potrzebujemy do rafinerii i polecimy sobie z powrotem tutaj i dzisiaj na pewno zdobędziemy miodowe slajmy. Tak jest, taki jest główny cel, żeby je sobie ewentualnie może połączyć, nie wiem, może z tymi boom slime'ami. Nigdy nie łączyłem honey slime'ów z boom slime'ami, a zarówno honey, jak i boom chyba, nie, przepraszam, boomy lubią y, mięsko, a honey w sumie nie pamiętam dokładnie co. E, mamy dużo marchewek, trzeba by to trochę pozbierać, żeby się nie marnowało.
I ja sobie to odkładam tutaj do jednego z silosów. Zrobiłem sobie po prostu drugi silos w tym miejscu i odkładam sobie tutaj część plortów. Widzicie, różowe, niebieskie. E, a gdzie ja odkładałem marchewki? Chyba tutaj, nie? Tak, tutaj mamy krystal, rad, plorty i proszę bardzo, marcheweczki. Przy okazji odblokowały mi się też dodatkowe jakieś schematy, jakieś portale i tym podobne. Na pewno się też tym będziemy mogli e, zajmować. Natomiast e, póki co będziemy musieli przede wszystkim zdobyć naprawdę dużą ilość plortów. To nie jest takie hop siup, że sobie nagle porobisz maszyn nowych, ale przy okazji możemy sobie właśnie zobaczyć, czego tam byśmy ewentualnie potrzebowali. Tutaj na pewno sobie wrzucimy to. E, jak to tutaj wygląda? Mm, na przykład do tego potrzebowaliśmy właśnie Spiral Steam. Tu jeszcze potrzebujemy Deep Brine i, i, i Paddle Plorty, i Boom Plorty i tak dalej. No będziemy się tym wszystkim zajmować. Tutaj mamy ten Pink Teleport, to jest właśnie do... Mm, a nie, przepraszam, to jest, że możemy się my teleportować. Tu jest, przepraszam, ten teleport, który nas y, y, przerzuca nam plorty bezpośrednio do rafinerii, tak? Bodajże nie. To jest, że po prostu przy, między sobą, tak, o, tak, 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 ale to możemy sobie postawić przy, rafire, przy rafinerii wtedy i spoko. A co mamy tutaj? Sponge tree. Squishy sponge tree that can store a lot of water during dry month. Okej. Okej. Okay. No możemy sobie jakieś takie dodatkowe, prawda, dekoracje tutaj craftować. To nawet nie pamiętałem o tym, szczerze powiedziawszy. Okej, możemy sobie zrobić kilka tutaj zwykłych maszyn. Tym, tych na razie nie możemy, bo nie, nie mamy ani boom plortów, ani honey plortów, dlatego też musimy sobie ogarnąć tutaj e, później właśnie honey, honey slimy. Tu możemy sobie stworzyć naszą kapsułę, bo zapomniałem w ogóle, że tutaj jest. Alright, i mamy kolejne. O, proszę bardzo, elegancko, super, super, super. O, i honeycomby też mamy. O, jak fajnie. Ale tego jest. Dobra, wrzucamy sobie wszystko oczywiście do rafinerii. Elegancko. I tutaj też. Czy teraz będziemy mogli przypadkiem zrobić sobie to? Nie, potrzebuję jeszcze troszeczkę. No dobrze, no dobrze, to na razie tym się zajmować nie będziemy, ale możemy sobie zobaczyć tutaj przy okazji. Tak, mamy Blue Teleporter właśnie e, typowo. E, mamy Blue Warp Depot, czyli po prostu inny, inny, jeszcze lepszy i fajniejszy, taki pewnie mocniejszy i tak dalej, ale trochę, trochę to wszystko drogie takie, więc na razie może sobie tego kupować nie będę. I teraz wydaje mi się, że możemy sobie skoczyć właśnie do Honey Slime'ów. Tak, do Honey Slime'ów, tam nowa strefa, wszystko tego. Będzie się działo, widzowie, będzie się działo. Yy, czy wy chcecie te odoniony w sumie? Czekaj, ty chcesz? Nie, ty nie chcesz, to wy nie lubicie. Właśnie, zobaczmy sobie, jak tam nasze Crystal Rad Largo, ponieważ ja ich nie sprawdzałem od jakiegoś czasu, jak tutaj z jedzeniem stoimy. Full, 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 yy, rozepchane do maksa, wiesz co, ja, ja, wam, ja, wam, ja wam troszeczkę przyspieszę tutaj może to. Jeszcze wam podrzucę tako, żebyście mieli, bo ja nie mam co z tym zrobić tak naprawdę na razie. A potem się okaże, że będę potrzebował owocków. No, będzie, będzie beka. Okej, z tego co widzę...
A, mamy tu już full, full, zapchane wszystko. A jeszcze wam podrzucę trochę tych. Proszę bardzo, why not, why not, dobra. Czyli one już za bardzo nawet nie jedzą. A nawet nie chodzi, że nie jedzą, tylko po prostu, no, jest tutaj zapchane do maksa wszelkiego rodzaju plortami. Także no, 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 całkiem, całkiem nieźle. Trzeba by to ewentualnie poprzerzucać albo do rafinerii, albo coś. Albo posprzedawać przy okazji. Ej, to też by nie było głupie. Mm, wiecie co? Sprzedajmy to sobie wszystko i wtedy skoczymy sobie po Honey Slimy. Albo po prostu do nowej strefy, tak. O, akurat Rad Plorty oraz y, Crystal Plorty są w górę. Co prawda no trzydzieści cztery to nie jest super cena, no ale cóż zrobisz, i tak potrzebuję kasy, więc sprzedamy sobie po prostu normalnie wszystko. Nie będę czekał na jakieś lepsze ceny, bo nie mam na to po prostu czasu ani ochoty. A tak czy inaczej potrzebuję sporej ilości kasy na jakieś dodatkowe, prawda, tutaj zagrody, ogrody, strefy, wszystko. <laughs> No i spoko, przynajmniej troszeczkę opróżnione, ale tam jeszcze te, te, te zagrody są całkiem, całkiem nieźle zapełnione, dlatego te drony są bardzo, ale to bardzo potrzebne, więc może prześpijmy się ewentualnie i w dzień polecimy sobie po Honey Slimy. Advanced Drill! Uuu, hu, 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 hu. No właśnie, tutaj mamy wtedy trzy e, cykle tego zaawansowanego mm, wiertła. I właśnie tak swoją drogą, bo przecież ja sobie zrobiłem te wiertła, to ja może je sobie gdzieś tutaj ewentualnie... Czekaj, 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 wiecie co? Nie, ja sobie je porozkładam tutaj. I później i tak pewnie będę przy laboratorium, bo totalnie o tym też zapominam, bo to są mimo wszystko te rzeczy, których ja dawno nie używałem i wiecie, o co chodzi. Dobra, to proszę bardzo. Instalujemy sobie tutaj, instalujemy. Wiem, że w różnych miejscach powinienem je instalować najlepiej, żeby tam działały lepiej, wydobywały tam jakieś inne rzeczy i tak dalej, ale niech one sobie tutaj będą, proszę bardzo, będą sobie pracować, a za ten czas my sobie polecimy po e, Honey Slime. Musimy zdobyć na pewno Honey Slimy i odblokowujemy sobie nową strefę. Wszystkie klucze, które zdobyliśmy, są wykorzystane. I idziemy sobie dalej, jej, Moss Blanket normalnie, on the other side. <laughs> No to fajne. I jesteśmy w nowej strefie, takiej można powiedzieć, takiej, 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 takiej dżungli jakby, nie? Dzień dobry! Okej, e, oczywiście przy okazji, jak już tutaj jesteśmy, moglibyśmy zdobyć też ewentualnie boom slimy, które i tak nam będą potrzebne. Czy to teraz, czy to później, bo w sumie będzie z tym mały problem, znaczy nie, może nie problem, czy ja na pewno potrzebuję... Nie, skupmy się na Honey Slime'a, dobra? Skupmy się na Honey Slime'a, myślę, że to będzie najbardziej odpowiednie. Daj mi tą paczuchę. Dzień dobry. Okej, spoko, nic interesującego, ale zawsze sobie rozwalam, prawda? I teraz czekaj, tutaj mamy literkę H. E, tu potrzebujemy bardziej zaawansowanego, to nie będziemy się tym teraz zajmować, odbijamy się normalnie, bo kawusie tutaj sobie chłyptam. Co chwila. Eee, czekaj, czekaj, czekaj. O, i teraz właśnie tutaj, tędy idzie się przetransportować na Hej, mogę sobie tu podlecieć jeszcze wyżej, mogę sobie tu podlecieć jeszcze wyżej. Nie wiem po co, ale wle- wleciałem normalnie, jestem na drzewach teraz sobie. Chodzę po drzewach normalnie, tak o. Mhm. Tak jest. Dobra, ale pójdźmy normalną drogą. No nie noż, kurde, chwilę mnie nie było i już, i już się rozbestwili. Jip, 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 jip. Dobra. Uzupełnimy sobie wodę. Już wszystko jakby, okej. Dobrze, super. Stąd żeśmy przyszli, tak, teraz musimy iść tędy. I bodajże gdzieś tutaj dalej. Oprócz tego, że będziemy mieli honey slimy, to też będziemy mieli e, możliwość ustawienia kolejnych maszyn. I tutaj mamy znowuż klucz, żeby się dostać tam dalej. Ale my się tutaj już jedno przejście sobie zrobiliśmy. Tylko z tej strony, więc na razie, na razie się tym zajmować nie będziemy. Poczekaj ta, poczekaj ta, którędy ja powinienem teraz iść? Totalnie nie pamiętam. Moment, moment, moment. Bo tu przeszliśmy tędy, tu przeszliśmy tu i tutaj mamy to przejście. Nie gadaj, że ja potrzebuję się... Nie, wait, nie, czekaj, tu, tu są bardziej... Mm. Mm, moment, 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 moment. Bo tam się wtedy dostanę do Quantum Slime'ów, a ja chcę... Honey Slime. Gdzieś tu pomyliłem drogę, w tą stronę powinienem iść. Kurde, wiedziałem, że pomyliłem. Okej. Tak kojarzyłem i właśnie w tych miejscach fajnie jest rozstawiać sobie później maszyny, żeby zdobywać ogromne ilości wild honey, które są nam potrzebne do produkcji chociażby właśnie dronów. E, I gdzieś tutaj dalej powinny być honey slimy właśnie. Amazing like an ancient jungle of sorts. Normalnie, bo to jest taka antyczna dżungla, dokładnie, zgadza się. Nie inaczej, nie będę się z tym kłócił. A... Przydałoby się też ogarnąć jakąś e, mapkę. Mogę tu wlecieć? Nie mogę tu wlecieć. Mapkę by się przydało ogarnąć, bo wiem, że gdzieś tutaj ona powinna być. Na którymś z pagórków, tylko teraz nie pamiętam dokładnie gdzie. No tak, żeby po prostu sobie, wiecie, odblokować mapę, co nie? Bo tutaj sobie wchodzimy, tu sobie wchodzimy. Gdzie tu był ten? O... Tam? Nie, tam woda po prostu wybija. Dobra, czekaj, gdzieś tutaj była możliwość odblokowania sobie mapy. Nie pamiętam totalnie, gdzie dokładnie. O, tutaj proszę bardzo, let's go! No i mamy odkrytą teraz mapę. Tutaj mamy teleport, który nas poprowadzi bezpośrednio do domu, a gdzieś w tych rewirach mieliśmy też jeszcze jednego largo, e, bodajże Tabi Largo.
Tak mi się przynajmniej wydaje. No nieważne, w każdym razie. Tak, mamy tutaj Briarheny. Briarheny, które nam się też przydadzą chociażby do boom slime'u, więc będziemy mogli sobie zrobić kolejną zagrodę później. I teraz w dalszym ciągu szukam, szukam honey, honey slime'u, bo jeszcze nie znalazłem. One powinny być w ogóle tutaj, to jest też ciekawe, bo ja pamiętam, że dosłownie w tej strefie, tutaj ło, były honey slime'y, ale teraz ich absolutnie nie widzę, czyli musimy iść w takim razie jeszcze dalej, tak? Przez naszą niebezpieczną strefę, gdzie będzie nas atakował agresywny boom różowy slime. O, tu mamy honey slime'a, jej! Elegancko. Jedne z najfajniejszych, jak nie najfajniejsze, moim zdaniem, e, slimy właśnie. I myślę, że połączymy je sobie później z jakimś slime'em, który też lubi podobne rzeczy, prawda? Bo tutaj ono lubi mint mango, tak? Owocki. Tu możemy sobie otworzyć Treasure Poda. I co wypadnie? Amber Slime Lamp. Okej. Spoko. Tu mamy miętowe właśnie mango, które będziemy mogli sobie e, zasadzić pod nasze honey slimy. Tak jest. To nam się jak najbardziej przyda. W sumie przydałoby się więcej honey slime'ów. Mam tylko trzy, więc to nie jest jakaś wielka ilość. Tylko teraz pytanko, czy ja je tutaj w ogóle znajdę, czy muszę iść jeszcze dalej ewentualnie, bo teraz nie wiem do końca, w którą stronę powinienem iść. Poczekaj, to ja tutaj się teraz będę cofał, czy jak to jest? Tak, tu się będę cofał, czyli musimy iść dalej, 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 dalej. Tędy. Ta strefa zawsze dla mnie była bardzo, ale to bardzo taka, no jak taki labirynt. O, proszę bardzo. Cyk, cyk. Mamy pięć, kolejny, sześć, siedem. Może weźmy ich tak, żeby mieć te osiem honey slime'ów. Co nie? Wydaje mi się, że taka ilość jest optymalna, jakkolwiek. Mamy jeszcze ewentualnie mint mango, możemy sobie zebrać tak przy okazji, żeby sobie później zasadzić. E, tu mamy więcej briar henów jak najbardziej. Briar e, chick też mamy. Ok, elegancko, wszystko się zgadza. Zagrody będziemy mogli sobie porobić. Mm. I tutaj mamy teleport, który nas poprowadzi do domu. No właśnie. Ale czy my tego teraz chcemy? No teoretycznie tak, bo nie potrzebuję na razie tutaj nic więcej. Eee, powinienem iść gdzieś tam w drugą stronę, żeby się dostać na ten obszar typowo. Więc tutaj mamy, można powiedzieć, właśnie koniec mapy. No ale mamy miętowe mango, mamy honey slime i mamy briar heny, czyli wszystko, co chciałem faktycznie tutaj z tej strefy na obecną chwilę zdobyć. Więc teraz sobie po prostu wrócimy do bazy.
I myślę, że gdzieś w tym miejscu będziemy mogli sobie wykorzystać tą strefę i ogarnąć sobie właśnie e, nasze honey slimy. Tak jest. Mm, I wydaje mi się, że połączymy je sobie z... No właśnie, no właśnie, no właśnie, z, z którymi, no z którymi, no, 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 no. Teoretycznie różowe byłyby spoko, no bo mielibyśmy dużo różowych plortów, które i tak nam są potrzebne, a one jakby jedzą wszystko i nie, będzie, nie byłoby większego z tym problemu. Mm, tutaj lubią veggies, więc tutaj nie. Tu też lubią owocki, tylko że właśnie cuberrysy i mamy te fosfor, fosfor slimy. Na pewno będziemy potrzebowali boom, ale one tutaj lubią te briar heny, więc tu wydaje mi się, że połączyłbym je z jakimiś innymi. Nie wiem jeszcze jakimi, ale... Ale z jakimiś innymi, może właśnie stabi albo coś, no nie wiem, nie wiem, nie wiem. A, hmm, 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 hmm. To jest, powiem wam, zawsze niezła rozkmina, bo wiecie, łączyć możemy na wszelakie sposoby i <laughs> wszystko jest zależne od naszej decyzji. Ale wydaje mi się, wiecie co, że polecimy sobie z różowymi. Serio, jakby... Jak będę chciał później sobie połączyć z, z jakimiś innymi, to sobie je połączę z innymi. Ale i tak będę potrzebował dużo różowych mm, plortów do maszyn, więc czemu miałbym tego nie wykorzystać, prawda? Więc proszę bardzo, przerabiamy je sobie na duże, różowe slimy. Why not? Cyk, e, cyk, e, cyk. Przynajmniej będą dość e, e, bezpieczne, że tak powiem. Ewentualnie właśnie możemy je później połączyć z quantum slime'ami. To jest, myślę, fajna opcja. Kiedyś nawet przynajmniej, mm, z tego co pamiętam, miałem połączone honey slime właśnie z quantum slime'ami, więc całkiem fajnie, całkiem sympatycznie. Eee, I teraz pytanko, no mint mango trzeba by było zasadzić i którąś ewentualnie z zagród poświęcić, ewentualnie myślę na to? Czemu by nie? Ponieważ tam mamy w sumie teraz silosy. Tutaj mamy Cuberry. A właśnie, tutaj mamy Cuberry i tutaj mamy od Oniona, a Cuberry też mamy tam, więc tutaj nam jest absolutnie niepotrzebne, ale żeby nam się nie zmarnowało, prawda, sobie zbierzemy, bo mamy dwa drzewka Cuberrysów i ich absolutnie nie potrzebujemy. Proszę bardzo, remove. I damy sobie tutaj mint mango. Zgadza się i będziemy mogli sobie dzięki temu nasze honey slimy tutaj e, nakarmić. Spoko, jeszcze przy laboratorium możemy tam podziałać. No, możliwości jest naprawdę, naprawdę sporo. E, I z tego, co mi się wydaje, moglibyśmy tą jedną strefę, którą tutaj przeznaczyłem na od oniony, z, zepsuć sobie i przeznaczyć tylko i wyłącznie e, w celu... Czekaj, może mint mango wyrzucę. E, w celu, w celu, w celu, w celu e, produkcji, <laughs> nazwijmy to, e, Briarhenów, które nam się tak czy inaczej przydadzą właśnie później do chociażby boom slime'ów, żeby dawać im ulubione jedzonko i będą nam produkować zdwojoną ilość boom plortów, prawda? Także myślę, że usuniemy sobie właśnie tutaj całego tego, e, cały, cały ogródek i ogarniemy sobie właśnie tutaj kup. Proszę bardzo, większe te, i tutaj robaczki tego, wszystko fajnie, proszę bardzo, jeden Briar Hen sobie tutaj leci, nawet możemy i dwa wrzucić. Eee, I teraz pytanko, bo tutaj mamy właśnie, tu już mamy silos zapełniony, ale w zasadzie rostro zaraz stąd sobie weźmiemy. Jak tutaj jest sytuacja właśnie z rostro? Tu mamy trzy na przykład i bardzo dużo henhenów. Joj, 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 joj. I tu jest też bardzo sto, dużo stonehenów. Mm. Dobra, wiecie co? Wrzucimy na razie sobie tutaj briarheny. Eee, <laughs> bo aż trzech rostro nie potrzebujemy w jednej zagrodzie. Dwa to jest taki max. Tak naprawdę. Więc tutaj mamy dwa, tu mamy dwa. Weźmiemy sobie jeszcze jednego rostro z naszego silosa i damy go sobie tutaj. A ewentualnie te rostro można by... No miały być nasze takie backupowe, ale no nie ukrywajmy, rostro nie jest jakoś turbo ciężko znaleźć, więc niech sobie tutaj chodzą na dziko. Zróbmy sobie mały porządek z naszymi tutaj e, zagrodami, żeby faktycznie zostały tylko i wyłącznie dwie e, kurki. E, a nie, przepraszam, bo tu jest stary i tu jest stary. Dobra, to te, to te zostawiam. Okej, dobra. Wrzucimy sobie je do silosa i tutaj. Elegancko. Tych starych będzie się trzeba w sumie pozbyć, no bo co tam z nimi <laughs> zrobię, no jakby tutaj... A nie, przepraszam, to jest Elder Rostro. No właśnie, tu już jest ten... Eee, jesteś wolny? <laughs> A tutaj jest stary hen. No właśnie, dobra, pyk. Elegancko. I teraz tu się wszystko nam zgadza. Teraz możemy sobie zrobić porządek tutaj ze stonehenami. Tak jest. Dużo tych stonehenów mamy, to też się przyda. Dobra, mamy dwa stoneheny, dwa rostro superancko. Tu sobie wrzucamy w takim razie stoneheny. A na tym slocie będziemy sobie składować <laughs> briarheny. Dokładnie. Będziemy mieli wszystkie rodzaje henów, jakie tylko są w grze. Tak mi się przynajmniej wydaje. Proszę bardzo, porządeczek zrobiony. Dużo jeszcze jakichś owocków, warzywek też mamy, to też się nam później przyda do chociażby... No tutaj, co nie? Bo one takie głodne, biedne, to jedzcie sobie cuberisy, normalnie, zapraszam, polecam. Why not? Mam ich bardzo dużo, więc proszę bardzo. Jedzcie sobie. Dorzucę wam jeszcze tutaj marchewek.
Jak najbardziej. A od oniony można sobie wrzucić ewentualnie do naszych Crystal Rad Slime'ów. I przy okazji trzeba będzie opróżnić te zagrody, bo jest tutaj naprawdę, naprawdę duża ilość e, plortów niezebranych. Tutaj akurat nie, bo tutaj żeśmy opróżniali, ale też zaraz się to wszystko zapcha. Więc ja zrobię porządek i ewentualnie zobaczymy się za chwilkę. I coś tak czuję, że jedną z tych farm, tych zagród będzie trzeba właśnie przeznaczyć na boom slimy, tylko połączę je... Oj, kuźwa, odblokowuję wszystko, jeszcze maila mam do przeczytania. Myślę, że właśnie sobie tutaj damy te boom slimy, połączymy je prawdopodobnie albo z mm, właśnie rad slime'ami, skoro tutaj mamy oka oka i to w sumie najbardziej by mi e, pasowało. Będzie mniejsza produkcja boom plortów, ale za to e, duża produkcja rad plortów, które też mi się przydadzą. No jeszcze to ewentualnie przemyślę, bo z racji tego, że boom slimy chcą mięska, no to trzeba by było jakoś je tutaj połączyć ewentualnie z tabi slime'ami, też myślałem. I teraz myślę, czy to sprzedawać, czy nie sprzedawać. W sumie cena do góry, to do góry, to do góry. Dobra, posprzedawajmy, i tak potrzebuję. Zrobimy mały porządek, trwa to naprawdę długo, więc po tym odcinku myślę, że będę musiał sobie zrobić dłuższą przerwę e, typowo od nagrania i pograć sobie po prostu, wiecie, tak poza kamerą, żeby, wiecie, poporządkować sobie tutaj wszystko, rozplanować, pofarmić tych plortów, kasiorki i później będziemy mogli działać dalej. Eee, czy coś jeszcze na ten odcinek chciałem zrobić? Chyba nie. Przede wszystkim zdobyliśmy honey slimy, odblokowaliśmy sobie tamte strefy. Wszystko, co tak jakiegoś takiego najważniejszego chciałem zrobić, to zrobiłem. No i muszę sobie jeszcze rozplanować tych kilka zagród, ponieważ wydaje mi się, że mógłbym sobie jeszcze powrzucać więcej tutaj na przykład honey slime'ów, póki nie mam na przykład quantum slime'ów czy coś w tym stylu. E, a tutaj nawet zrobić dwie mm, zagrody dla właśnie tych różowych i rock slime'ów, ponieważ tak czy inaczej dużo będę potrzebował wszystkich rodzajów plortów, ale tych takich podstawowych wydaje mi się, że najwięcej na swój sposób. Więc wolę mieć tutaj faktycznie tych zagród dużo i z różowych nie będę rezygnował. No i muszę pamiętać, że jeszcze tutaj mam dobrych kilka miejsc, żeby sobie ogarnąć zagrody i to całkiem, całkiem sporo. Właśnie, jeszcze zapomniałem, że maszyny przecież muszę opróżnić. Ła mój Boże. No tak, jest, jest tego trochę. Tutaj mamy przede wszystkim Jellystone'a i Slime Fossil.
Proszę bardzo, wszystko sobie ładnie pozbieramy. E, I o ile się nie mylę, niedługo powinienem być w stanie, jak tylko ogarnę sobie boom plorty, powinienem być w stanie stworzyć sobie to. A nie, przepraszam, tutaj jest fosfor plortów i pink plortów i honey plortów właśnie. Dobra, ale honey plorty też już będę zbierał, więc bardzo fajnie, bo to nam się przyda właśnie do yy, yy, la, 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 zbierania tych surowców, które nam się przydadzą do zrobienia dronów właśnie, które mamy tutaj. Tylko do tego też będziemy jeszcze potrzebowali, o mój Boże, ile składników. Drony są strasznie skomplikowane. Ja rozumiem wszystko, ale... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć składników i to w dodatku wszystkie, które no praktycznie nie ma. No dobra, Jellystone'a co najwyżej trochę mam. <laughs> To będzie trzeba nie dość, że ogarnąć boom slimy, to jeszcze quantum slimy. No, jak najszybciej. Matko boś kochano, będzie dużo, dużo roboty. Dobra, ogarnę to sobie wszystko na spokojnie, nie przejmujcie się, nie ze mną takie numery. Ja jestem, ja jestem dobrym, dobrym, że tak powiem tutaj, ranczowcem. <laughs> Poradzę sobie z tymi slajmami. Jest ich dużo, ale, ale sobie poradzę, tak. Dokładnie. Ufajcie mi. <laughs> Widzimy się w następnych odcinkach na moim kanale. Do następnego. Trzymajcie się i pa pa!